Laudetur, laudetur. Proszę Państwa, nie wypinajcie się nigdy na Kościół. I nie chodzi tutaj o obronę Kościoła, chodzi o obronę waszej integralności i dobrego samopoczucia. Osobliwie, kiedy będziecie w Dąbrowie Górniczej czy Sosnowcu, nie wypinajcie się na Kościół, możecie być potem bardzo obolali. Wiadomo, o co chodzi. Proszę Państwa, wspaniałe są komentarze wybitnych ludzi Kościoła, biskupów Janiaków, Czarniaków, Kaszaków i innych aków po sprawie Sosnowca, po sprawie Dąbrowy Górniczej. Ja przypominam, o tej orgii na plebanii w Dąbrowie mówią teraz wszyscy, ale znacznie większym smaczkiem jest funkcjonowanie Sosnowieckiego Seminarium Duchownego, gdzie stopień rozprzężenia, powszechność homoseksualnych orgii, udział rektora w tym wszystkim. Tutaj zresztą był to rektor, o ile pamiętam, mianowany właśnie przez biskupa Kaszaka. No naprawdę zabawna i odlotowa rzecz. I teraz Kościół dochodzi do sytuacji, w której taki biskup jest w stanie powiedzieć: módlcie się za obolałych naszych księży, pośćcie w intencji naszych obolałych księży. Mają duże poczucie humoru. Jednocześnie Gądecki czy ktoś inny mu mówi na konferencji Episkopatu Polski o absolutnej niedopuszczalności jakichkolwiek aktów homoseksualnych jako wbrew naturze, prawu boskiemu i o tym, że dla moralnego uporządkowania homoseksualiści muszą żyć w absolutnej, absolutnej abstynencji. No cóż, powiem tak, wystarczy zajrzeć do książki doskonale udokumentowanej Martela Sodoma, do tekstów Obirka i Nowaka Babilon, by nie mieć żadnych wątpliwości. Kościół katolicki, hierarchia, i to jest tak, im wyżej w tej hierarchii, tym więcej jest absolutnie lożą homoseksualistów. Aktywnych, czynnych, często bardzo wyraźnych. I było tak generalnie zawsze, co ciekawe, mniej w średniowieczu, bo wtedy dość powszechnie utrzymywali stosunki z kobietami. Jest tylko jedna zasada. Nie macie tego nie robić, tylko ma być o tym cicho. Dlaczego? Po pierwsze, teraz mniej, ale kiedyś cała masa chłopców doskonale opisał ten mechanizm Martel, na przykład w katolickiej Italii, gdzieś na prowincji, nie miała, czując się gejami, możliwości realizacji samych siebie innych niż w zakonie, niż w seminariów. Dość masowo szli do seminariów. Martel też dość jasno dowodzi, że im wyżej w hierarchii, dotyczy to i Włoch, i Watykanu, tym homoseksualistów jest więcej. A więc proszę Państwa, mamy cudowną zupełnie organizację. Z jednej strony potężne lobby homoseksualne, zwalczające ten sam homoseksualizm. Słuchajcie, Orwell. Prawda jest fałszem, fałsz jest prawdą. Orwell by tego nie wymyślił. No niestety powtarza się to coraz częściej w moich wypowiedziach, ale takie czasy mamy. Jak to jest, że taki Kaszak, arcy BP czy BP Kaszak, jest w stanie powiedzieć coś takiego, nie przeprosić, powiedzieć, że o już złe języki rzucą się na Kościół, módlcie się za obolałych księży. Jest w stanie z prostego powodu. On wie, że tak jak i Jędraszewski myślę, że wie, bo przy całym cynizmie i łajdactwie jest to człowiek dość inteligentny. Pewnie młodzi są już totalnie straceni. Ja teraz byłem na wywiadówce u swojego syna, co słyszę od wychowawczyni. Ani jedna osoba już w tym roku szkolnym nie chodzi na zajęcia religia, etyka. To co oni tu mogą zrobić? Natomiast weźcie teraz dziadka czy babcię, 70, 70 parę lat gdzieś na wsi z podstawowym wykształceniem, Przecież tacy ludzie bardzo często, gdy dowiedzą się, że wielebny zgwałcił im wnuczka, wnuczkę i tak powiedzą, to nieprawda, to złe języki. Pamiętajcie, jedną z naszych fundamentalnych potrzeb w życiu jest potrzeba tożsamości, identyfikacji kulturowej, identyfikacji ze wspólnotą. To jest tak ważna potrzeba. Maslow jej może nie umieści, ale ona jest u samego spodu tejże piramidy. Łatwiej jest wyprzeć rzeczywistość, powiedzieć, ręka złapana w cudzej kieszeni to nie moja ręka. To jest ten mechanizm wyparcia. Rzeczywistość może być najbardziej jaskrawie inna. Należy ją wyprzeć, żeby ocalić swoją identyfikację, swoją tożsamość, swoją wspólnotę. Tak to działa i mam wrażenie, że hierarchowie doskonale już wiedzą, że poza jakąś bardzo małą, zindoktrynowaną grupką młodych, na młodych czy w średnim wieku, zwłaszcza tych wykształconych w wielkich miastach, nie mają co liczyć, a pozostali w imię identyfikacji kulturowej z łatwością powiedzą, to nie był jego penis, a jeśli był, to był konsekrowany. Ramen.